W programie Comarch E R P X T istnieje możliwość zmiany tytułu dokumentu na wydruku. W tym filmie zaprezentowana zostanie prosta modyfikacja na przykładzie wydruku faktury sprzedaży. W pierwszym kroku klikamy ikonę koła zębatego w prawym górnym rogu i wybieramy edytor wydruków. Następnie z menu kontekstowego wybieramy opcję dodania nowego wzoru wydruku i wybieramy wydruk faktury sprzedaży. Edytujemy nasz szablon wydruku. Z lewej strony widzimy elementy faktury, a z prawej podgląd wydruku. Zaczynamy od uzupełnienia nazwy nowego wzoru wydruku. Teraz zmieniamy tytuł dokumentu, czyli usuwamy słowo V A T z nazwy faktura V A T. Klikamy w ikonę znajdującą się w prawym górnym rogu. Następnie rozwijamy sekcję tytuł dokumentu, zamieniamy faktura V A T na faktura i klikamy OK. Zapisujemy formularz. Nasz nowy formularz pojawia się na liście wydruków. Aby wykorzystać nowy wydruk, przechodzimy na formularz wybranej faktury. Taką przykładową operację przeprowadzimy z poziomu faktury sprzedaży. Po kliknięciu w ikonę rozwijana jest lista, na której widnieje nasz nowo powstały wydruk, który możemy wykorzystać.